Ola jakby niespecjalnie zdaje się odczuwać radość, skoro pisze takie gazety do Wyborczej, o ile, do gazety, o ile w ogóle Ola istnieje, nie? Także wszyscy współczujemy Oli. Ola na zawsze w naszych sercach. Bardzo sympatyczna osoba, która prawie sobie nogi połamała o te wózki. One wszędzie stały. No po prostu nie dało się przejść. Okej, powiem wam szczerze. Materiałów mam tyle, że momentami zastanawiam się, czy nie powinienem w niektóre dni wrzucać krótszych, ale 2 razy dziennie. Udźwignęlibyście to? Nie za dużo? Bo szczerze mówiąc nie mam bladego pojęcia, jak inaczej wyrobić się z pewnymi rzeczami, które po prostu zalegają. Dajcie znać w komentarzach, bo w sumie wydaje mi się to dość ważne i chciałbym się dowiedzieć, co wy o tym myślicie. A teraz zaczynamy. Jestem bardzo ciekaw, co wy na to. W sensie, jak wy to odbierzecie, bo uważam, że historia jest tak kurwa absurdalna, że warto o tym pamiętać, ponieważ Gazeta.pl jest super. Ja nie śledzę tego, więc nie jestem w 100% w tej chwili pewien. Możecie mnie poprawić, jeżeli się mylę, ale ostatnio jak sprawdzałem, to sytuacja wyglądała w ten sposób, że Gazeta.pl jest w tym momencie pod redakcją pana pana twórcy Aż Dziennika, prawda? On jest chyba dalej szefem Gazety.pl, nie? Wesoły Libek, który ma świetne poczucie humoru. Chciałem chwileczkę porozmawiać z wami o Gazecie.pl. Nie będzie to znowu bardzo długi segment, ale uważam, że jest ciekawy, więc warto spojrzeć na to, co się dzieje. Ledwo co wrzuciłem jako woda komentarz do tej całej aferki z TVN-em, gdzie dziennikarka śmiała się z tego, że kobieta pobiła faceta kością. W tym materiale, który skupiał się na TVN-ie, który zachował się w tej sytuacji kompletnie beznadziejnie, jest wzmianka o Gazecie.pl, która postanowiła zrobić sobie śmieszną ankietkę na temat tej sytuacji, w której dlaczego ona nie... Dlaczego ona uderzyła go kością i tam odpowiedzi były, bo pora nie było pod ręką, takie wiecie, <laughs> śmiesznostki, nie? Od tego czasu Gazeta.pl zabłysnęła 2 razy. I raz tak, że zareagowała nawet Kotula. Pokażę wam początek artykułu z Gazety.pl, a potem pokażę wam po raz drugi początek artykułu z Gazety.pl, żebyśmy się razem pochylili nad tym, co tu się stało. Otóż, dziecko. Kupiłam mieszkanie od dewelopera, a już cała klatka w wózkach dziecięcych. Paranoja!
Już podczas remontu miałam okazję poznać swoich sąsiadów. Mina mi wtedy nieco zrzedła, bo w 80% na mojej klatce miały mieszkać rodziny z dziećmi. Pomyślałam, że gorzej już chyba być nie może, no ale jednak to nie koniec. Jak już wprowadziłam się do swojego nowego mieszkania, to doznałam jeszcze większego szoku. Żali się w liście do redakcji nasza czytelniczka, która nie spodziewała się, że kupująca mieszkanie na prestiżowym warszawskim osiedlu będzie musiała mierzyć się z takimi sytuacjami. Co najlepsze, poszło o dziecięce wózki. Ja tutaj od razu odetnę. Derwis to nie jest Gazeta Wyborcza, to jest Gazeta.pl. To są dwie zupełnie osobne redakcje w tym momencie. Super, nie? Super. Dowiadujemy się, że jak jesteś prestiżowym człowiekiem, jak jesteś ekskluzywną osobą, to twoją największą zmorą jest to, że rodzice mają dzieci i kupują mieszkanie, nie? No i na cały artykuł zwróciła uwagę Katarzyna Kotula. Ten screen, który widzieliście, to jest właśnie tweet Kotuli, w którym pisze: z serii dlaczego kobiety nie chcą rodzić dzieci i zakładać rodziny, a tym, którym przeszkadzają dzieci w bloku, szczególnie na prestiżowych osiedlach, na podwórku, placu zabaw, w restauracji polecam wyprowadzkę do lasu. Dziwię się, że e-dziecko postanowiło opublikować taki antyrodzinny paszkwil. Słusznie, nie? Słusznie. No i tutaj widzimy też odpowiedź samej gazety PL. Dziękujemy za zwrócenie uwagi na ten tekst. Nie powinien zostać opublikowany w takiej formie. Istotą problemu nie są rodziny z dziećmi, tylko brak przestrzeni na wózki. Artykuł został poprawiony. No i ja też troszeczkę za innymi osobami, nie byłem tutaj pionierem, żeby nikt nie pomyślał. Zwróciłem uwagę na wcześniejszy tweet dotyczący właśnie tej nieszczęsnej ankiety. Rozumiemy wzburzenie i przepraszamy za ten błąd. Temat przemocy traktujemy poważnie. Ankieta została usunięta kilka godzin temu. Więc wiecie, że to jest poważna firma. Zobaczmy, jak wygląda w tym momencie artykuł, o którym mówimy, o koszmarze tego, że rodziny z dziećmi mieszkają w naszym bloku, nie? Nowa wersja artykułu brzmi: za mieszkania ludzie płacą krocie, ale wózka nie ma gdzie wcisnąć. Paranoja! Wiele młodych rodzin korzystało z rządowego programu, który przybliżył możliwość kupna własnego mieszkania. Ci, którzy są już posiadaczami nieruchomości, zderzają się z pierwszymi problemami. Nasza czytelniczka żali się, że choć kupiła mieszkanie od dewelopera, to już zauważa pierwsze niedociągnięcia. Jednym z nich jest brak wózkowni. Ja chciałem powiedzieć jedną rzecz, nie? Po czym poznać, że bardzo desperacko próbujesz znaleźć jakiś sposób, żeby napisać ten artykuł? Nikt poczytalny nie uwierzy, <laughs> że ona napisała, że brakuje wózkowni, nie? Jakby Nikt. Żaden. I ja chciałem wam... Czym jest wózkownia? Wózkownia jest pomieszczeniem na wózki. I w starym budownictwie tego typu rozwiązania istniały. Jakby kiedyś faktycznie brano pod uwagę, że na przykład budujemy bloki dla młodych i młodzi mogą potrzebować rzeczy. Tak jak w tej chwili na przykład w wielu starych, szczególnie tych dziesięciopiętrowych blokach, ale nie tylko, są na przykład pomieszczenia, w których można było wywieszać swoje pranie poza mieszkaniami, na poddaszu, które w części bloków w tym momencie są przerobione na mieszkania, ponieważ ludzie zaczęli prać i wieszać w domu, co umiarkowane, ale tak się zmieniła kultura. Tak, wózkownie też kiedyś istniały, nie? I tutaj jest kawałeczek dalej, spojrzymy na to rozwinięcie. Nieruchomości są obłędnie drogie, jednak i to nie przeszkadza w zakupie wymarzonego mieszkania. Obecnie obserwujemy rekordowy od czasu kryzysu finansowego wzrost ceny metra kwadratowego. I choć głównym winowajcą popytu na nieruchomości jest bezpieczny kredyt 2%, który wysysa lokale z oferty deweloperów, to wiele osób w wieku produkcyjnym nie ma innego wyjścia. Ci nie chcą wynajmować mieszkania i wolą w zamian za to płacić ratę kredytu. Zobaczcie, jaką kurwa ciężką pracę wykonali w tym fragmencie. Po pierwsze, przyjebać się do starego programu, ale absolutnie nie mówić, że nowy jest zagrożeniem. Po drugie, powiedzieć, że ludzie są, z jednej strony mają wymarzone mieszkania, ale z drugiej strony są zdesperowani i nie chcą wynajmować, ale z trzeciej strony absolutnie milczymy na temat, na który liby uwielbiają kurwa pracować. To znaczy ten komentarz pod tytułem Matki z dziećmi, koszmar wynajmującego, szatan. Bo oczywiście nie pasuje do narracji tego poprawianego na kolanie artykułu, nie? I ja bym chciał powiedzieć jedną rzecz. Jest jedna bardzo śmieszna, śmieszna rzecz w tym kontekście. Jeżeli chcemy mówić o problemach z mieszkaniami od dewelopera, to z tego co rozumiem, to problemy zaczynają się dużo wcześniej niż wózkownia, ponieważ teraz chyba w Warszawie jest wielka awantura o to, że ludzie kupili mieszkania, wprowadzili się do nich i okazało się, że nie ma przyłącza do gazu. I deweloper pisze, bardzo nam przykro, ale to nasza wina. <laughs> Proszę sobie, tam nie ma gazu i chyba nie ma centralnego ogrzewania, bo przyłączenie zostało zrobione. Na tym etapie kupujący nie myślą jednak o swoim komforcie, inwestują w to, na co ich stać lub na co zwyczajnie mają zdolność kredytu. Nie, przepraszam, to jest kłamstwo. Jeżeli kupujemy od dewelopera, to deweloperzy oferują najlepszą jakość, a nie to, na co ich stać. Dopiero kiedy wprowadzają się do wymarzonego lokum, to pojawiają się pewne mankamenty. Boleśnie przekonała się o tym nasza czytelniczka, która nie spodziewała się, że na jej klatce będzie pełno rodzin z dziećmi. Blok nie był dostosowany do ich potrzeb, co negatywnie wpływa na innych mieszkańców.
Kobieta kupiła mieszkanie na prestiżowym osiedlu. Nie spodziewała się, że szybko tego pożałuje. Kiedy rząd wprowadził bezpieczny kredyt 2%, to dalekie plany o zakupie mieszkania w końcu stały się faktem. Poszłam do doradcy kredytowego i się zaczęło. Na decyzję czekałam ponad 3 miesiące i w końcu się udało. Stałam się posiadaczką pięknego, trzypokojowego mieszkania na warszawskiej Woli. Byłam przeszczęśliwa i od razu zaczęłam remont. Mieszkanie kosztowało kupę pieniędzy, bo zainwestowałam też w nieco większy balkon, komórkę lokatorską i miejsce w garażu podziemnym. Kiedy tam weszłam, to myślałam sobie, że nie każdy może sobie pozwolić na takie mieszkanie, które... <coughs> Kurwa, widać te ślady po tym, nie każdy może sobie pozwolić. Bieda z dziećmi nie może kupować takiego luksusa, który jest praktycznie warte praktycznie tyle, ile kosztuje wybudowanie domu lub kupno segmentu. Drożej. No i szybko pożałowałam, że nie zaczęłam się stawiać. Co? Już podczas remontu miałam okazję poznać swoich sąsiadów. Jak już wprowadziłam się do swojego nowego mieszkania, to doznałam jeszcze większego szoku. Kupiłam mieszkanie od dewelopera, a klatka schodowa jest już przepełniona wózkami dziecięcymi. Jebany deweloper ustawił, nie? Paranoja! Nie rozumiałam, dlaczego rodzice nie mogą zabrać wózków do mieszkań. Okazało się, że na wózki zwyczajnie brakuje miejsca. Naprawdę nie chciałam robić problemów, ale kiedy ostatnio wychodziłam do pracy, po prostu musiałam iść slalomem, żeby nie potknąć się o jakikolwiek wózek. Ej, sorry, ja nie wiem, ile kurwa centymetrów ma ta klatka schodowa, ale jeżeli więcej niż 10, ja nie wiem. Jest super normalną rzeczą, że ludzie zostawiają takie rzeczy jak wózek czy rower czasem na korytarzach, nie? A tu mamy piękną spowiedź burżujki, że ona się nie spodziewała, że ktoś jej będzie przeszkadzał, ktoś jej wolność będzie odbierał, niczym to ostatnie pokolenie! Bo ona nie chciała, nie? Oczywiście nie mam nic do rodzin z dziećmi, po prostu uważam, że miejsce wózka powinno być w wózkowni, a nie na korytarzu. O wózkowni deweloper już nie pomyślał. Żałuję, że nie zdecydowałem się na budowę domu. Trzeba spłacać kredyt i cieszyć się z tego, co jest. Ola. Ola nie brzmi, jakby cieszyła się z tego, co jest. Ola jakby niespecjalnie zdaje się odczuwać radość, skoro pisze takie gazety do wyborczej, o ile, do gazety, o ile w ogóle Ola istnieje, nie? Ale to jest osobna rzecz, nie? I tutaj na koniec taka piękna puenta. Deweloperzy powinni zainwestować w wózkownię. Problem jest jak najbardziej aktualny. Teoretycznie dziś nie rozmawialibyśmy o sprawie, gdyby każdy blok mieszkalny powstał zgodnie z wymagającymi standardami. Wiele z nich dotyczy także rodziców z dziećmi. Na osiedlach brakuje na przykład podjazdów dla wózków, które byłyby również niezwykle pomocne dla osób z niepełnosprawnością czy starszych. Oprócz tego każdy deweloper powinien zapewnić na osiedlach rowerownie czy wózkownie, które należy rozumieć jako pomieszczenia do przechowywania wózków dziecięcych i rowerów. Niestety w wielu blokach wciąż ich nie ma. Deweloperzy każdą wolną przestrzeń wolą wykorzystywać na tworzenie komórek lokatorskich, choć i tak jest ich ciągle za mało, patrząc na potrzeby mieszkańców. Polityka, która skupia się przede wszystkim na zysku, sprawia, że zapomina się o komforcie i potrzebach mieszkańców, zarówno z tych z dziećmi, jak i bez dzieci. Skutkiem tego jest wykwit osiedli pozbawionych przestrzeni zielonych, dużych placów zabaw czy boisk. Kto na tym cierpi najbardziej? Oczywiście mieszkańcy, którzy kupując nieruchomość, liczą na godne warunki życia, nie?
Także wszyscy współczujemy Oli. Ola na zawsze w naszych sercach. Bardzo sympatyczna osoba, która prawie sobie nogi połamała o te wózki. One wszędzie stały. No po prostu nie dało się przejść. Natomiast puentą, ponieważ tak jak powiedziałem, że gazeta dowozi nieustannie i spiny, jakie dowozi gazeta, są takie, jest to, że wiecie, w ramach promowania pewnych narracji i pewnych postaw gazeta postanowiła dorzucić też do jeszcze jednej ważnej debaty swój głos. Czekajcie, znajdę tylko ten artykuł. Ponieważ, i kurwa, to już jest po prostu tak obrzydliwie bezczelne, że aż mi się przykro robi. Zakaz alkoholu na stacjach. Wyniki naszej sondy nie pozostawiają wątpliwości. Nie? No i myślicie, kurwa, szybko się ogarnęli. Szybko, szybko zatrudnili sondażownię, nie? Tak możecie myśleć. Tak możecie myśleć, ale nie. Nie. Jak się dowiadujemy, mamy cały artykuł. Rozumiecie? To jest, chciałbym podkreślić, bo to jest niesamowite. Cały artykuł na gazeta.pl. Alkohol powinien zniknąć ze stacji benzynowych. Miażdżąca większość za. No i chuj. W naszej ankiecie, w której wzięło udział 3000 osób, 75% powiedziało tak. I o ile ja osobiście zgadzam się, sprzątnijmy alkohol ze stacji benzynowych, nie jest tam potrzebny. To jest kurwa niesamowite, jak bardzo dziennikarstwo szura po dnie, nie? Jak bardzo, wiecie, znowu, to jest też coś, co mówiłem wielokrotnie. Ja się wychowałem w takiej mentalności, że media, władze, że to są instytucje, że one mają pewien autorytet, że one są postrzegane, że one są bardziej merytoryczne niż przeciętny człowiek i że one faktycznie budują ramy naszego społeczeństwa przez to, że właśnie trzymają pewne standardy i wyznaczają i trzymają pewne standardy. Jak widzę gówno pod tytułem zrobiliśmy sondę pod artykułem i teraz napiszemy drugi artykuł o tym, że zrobiliśmy sondę, to like and kurwa subscribe, bo jestem <laughs> bardziej merytoryczny od gówna wypluwanego przez tą wielką spółkę. Nie? Strasznie smutno mi się robi, jak na to patrzę. Strasznie smutno mi się robi, bo wiem, że bardzo dużo ludzi funkcjonuje w tym ekosystemie wyznaczanym właśnie przez media. I nieważne, czy to jest gazeta, czy to jest Rzepa, czy to jest coś innego. Jeżeli media pozwalają sobie na taki poziom, to nie zasługują kurwa ani na grosz z naszych pieniędzy. Ponieważ nie tylko dostarczają w jakiś taki chory sposób informacji o świecie, które są w oczywisty, bardzo wyraźnie wypaczone. Oczywiście najbardziej widać to w kontekście Izraela i Palestyny, ale jak widzicie w każdym. Ale jednocześnie Nie ma na co się powoływać, nie? Nie ma na co patrzeć, nie ma skąd brać informacji. Bo te źródła informacji, które powinny być jakimś trzonem naszej komunikacji, są tak skażone przez tą, kurwa, clickbaitozę, przez chęć wygenerowania, zagarnięcia jak największej części waszej uwagi i na bycie przedłużeniem tego, co robią social media, czyli byciem kolejnym generatorem polaryzacji. I szczerze mi to obrzydza. I dlatego chciałem się tym z wami podzielić, bo wizja tego, że to jest coś, co konsumują też wasi bliscy albo wy sami, a jako merytoryczne źródło informacji, jest dla mnie po prostu koszmarna. Dwie nieskończoności u Karola Indakrowa, pojedynczej nieskończoności Flawius, I am Bear, Michał Gajek oraz Aleksander Bratkowski. Osoby dające pizzę: Adam Pawłowski, Ranafe, Dawid Korzeniowski, Konrad Chrysku, Marok W, Samrion, Fingal Shamisen, no, Puchcio, Strażnik Sanktuarium, Konrad Warych i WZK i Janek. Dawczynie kawy z ciastkiem: Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Gruby Mefisto, Piotr Strzemieczny, Zygmunt Brzęczek, Andrzej Dubiel, Wiktor Rokowski, Marcin Lalak, Borsuk Cukrowy, Adrian Jamrozik, Smutny Michał, Michał Skoczyński, Maciej Dzieliński, Jacek Stolarski, Bechanort, Hypatia, Eryk Fos, Chris Poland, Aidan Cree, Silius, Szefo, Bartłomiej, Erbirk, Maria Banani oraz Liczkoś. Dawcy kawy: Jaros Lublina, George Soros, Szkola Maldorkeczyński, Miejscowy, Proton Nowy, Archipankrator Wszechkosmobytu, Iza Krzyżowska, Smoki Dora, Junkers Jum, Makar Jasiński, Wędzone Tofu, Patryk 128, Kenny Dress, Tomuś, Adam, Jasiu 2, Dom Egg, Hagnon, Usagi, Nat, Miku 39X, Mapkowicz oraz Kropster. I wreszcie osoby dające herbatę: Arkadiusz Gumiński, Piotr Kozioł, Lakarda Leciepecie, Antyblister, Jakub Zdzielny, Patimaster 3000, Bonmoni 3, Hubert Mazur, Bartosz Zawadzki, Adam Kosiorek, Marchew Zwyczajna, Tomasz Olszewski, KTBM 32, Monika Piechocińska, Kot Gruszka, Fejnerw, XLS, Miru, Adrian Wlubel, Chmisiek, Daru, Mirachia XLS, Mirachia, Łukasz, Claudine, Sony Link, Lucy, Zylwo, Noxen, Chikowi, Koci Pilotaż, Tyle Przegrać, Bochenek, Aniela M, Mappy Pie, Blackburn PL oraz Aneku. Bądźcie amazing, jesteście amazing. Miło było was widzieć, zobaczmy się znowu. Siemeczka.